Adam Roguski prosto z parkietu. Rynek mieszkaniowy między programami, gra popytu i podaży, co dalej z cenami, czy będą tu drugie Niemcy? Zapraszam na rozmowę z ekspertką. A z nami w studiu Aleksandra Gawrońska, szefowa działu badań rynku mieszkaniowego w J L L. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Mamy ciekawy czas, zresztą kiedy nie mamy ciekawego czasu w mieszkaniówce. dwa tysiące dwudziesty trzeci to był taki moment, kiedy była nierównowaga podaży i popytu, to miało swoje konsekwencje, między innymi z tego wziął się wzrost cen mieszkań. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego widzieliśmy, że deweloperzy, jeśli chodzi o produkcję mieszkań, podaż, wskoczyli już na taki poziom, jaki widzieliśmy w latach dobrej koniunktury. No i teraz mamy też taki moment, kiedy skończył się jeden wielki program wspierania popytu kredytowego, a jesteśmy przed drugim programem, który nie do końca wiadomo kiedy wejdzie, podobno pod koniec roku. I też nie wiadomo za bardzo w jakim kształcie, bo założenia zostały przedstawione, ale tutaj też słyszymy, że jakby końcowy wynik konsultacji może być trochę inny. I okazuje się, że w styczniu mimo wszystko, jak pokazują dane G U S, ta produkcja mieszkań była na bardzo dobrym poziomie, jeśli chodzi o deweloperów. No i pytanie, czy to jest taki efekt trochę rozpędzonego pociągu, czy to już jest ten moment, kiedy ta produkcja z nami zostanie. Tu jeszcze można powiedzieć, że jeśli chodzi o tę drugą grupę inwestorów, czyli Kowalskich, no, ta skłonność do budowy domu, tutaj statystyki są wciąż no, relatywnie niskie, płaskie, tutaj nie ma takiego jakiegoś optymizmu, entuzjazmu, wzmożenia, więc jak, jak te, jak te perspektywy, jeśli chodzi o deweloperów, się rysują?
Faktycznie, jeśli popatrzymy na ogólne wyniki dla całej Polski, mam na myśli budowę, czyli rozpoczynane inwestycje, widać pewien optymizm w tych statystykach. Te dwanaście tysięcy rozpoczętych mieszkań w styczniu, ten wynik jest, jest dobry. Jak go w ogóle porównamy rok do roku, to wręcz możemy powiedzieć, że jest fenomenalny. Ale pamiętajmy, że jest to pewien efekt, efekt bazy i porównujemy ten wynik ze styczniem dwa tysiące dwudziestego trzeciego z takim najniższym, prawda, jednym z najniższych wyników miesięcznych ostatnich lat. Powiedziałam, że wynik ze stycznia tego roku jest dobry, ale warto moim zdaniem wspomnieć, że te rozpoczęte budowy w styczniu to trochę, tak jak pan redaktor wspomniał, efekty sprzedaży z drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
czyli takie pewne przesunięcie, prawda, wprowadzanie do sprzedaży inwestycji w drugiej połowie, ale teraz po części jeszcze widać to w tych rozpoczynanych budowach. I zapewne spadki sprzedaży w pierwszych miesiącach bieżącego roku no, mogą zaowocować pewną stagnacją rozpoczynanych inwestycji w kolejnych miesiącach i taki scenariusz należy brać pod, pod uwagę. Trzeba też podzielić wyniki dla Polski zapewne na kilka grup w zależności od wielkości rynku mieszkaniowego i w ramach tych największych rynków nadal w Warszawie, we Wrocławiu, w Krakowie, nawet jeżeli ten początek roku pod względem rozpoczynanych inwestycji wypadnie dobrze, to pozostaje pytanie, co dalej w, w tym całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Nie ma bowiem na tych rynkach, tak, Warszawa, Kraków, Wrocław, zbudowanego zapasu pozwoleń, który pozwalałby na takie sprawne rozpoczynanie nowych inwestycji. Ta taka obecna rezerwa pozwoleń, którą my szacujemy, no, powinna wystarczyć raczej na trzy cztery miesiące, a nie na takie bezpieczne, prawda, wprowadzanie nowych inwestycji do, do, do sprzedaży, rozpoczynania tych, tych budów. A przed nami na horyzoncie kolejne wybory samorządowe, więc więcej takich perturbacji, prawda, i, i problemów na horyzoncie. Także duża tutaj praca po stronie deweloperów w zdobywaniu tych nowych zgód na nowe inwestycje, ale również po stronie urzędów, prawda, wydających te decyzje administracyjne. Chociaż oczywiście, tak jak wspomniałam na początku, tutaj musimy te rynki w pewien sposób spróbować podzielić tam, gdzie ten problem podażowy cały czas jest, a na te, w których jest on mniejszy, tak jak Poznań czy Łódź w ogóle, która jest na zupełnie innym biegunie. Wspomniał pan redaktor również o nowym programie. Mamy tą bardzo ważną grupę nabywców, czyli nabywców pierwszych mieszkań. I oni na ten moment po prostu czekają. Dostali pewną obietnicę nowego programu mieszkaniowego, no i dopóki nie będzie jasne, jakie będą dalsze losy tego nowego programu, Mieszkanie na start, Kredyt na start, jaki jego będzie finalny kształt, to ta grupa wstrzymuje zakupy. Ona jest taka najbardziej przewidywalna, prawda, jeżeli chodzi o te grupy grupy popytowe. No i z każdym tygodniem, jak, jak czytamy informacje w, w mediach, no to gdzieś ten termin, prawda, wejścia w życie tego, tego programu, jego finalnego kształtu nam się troszeczkę przesuwa już z połowy roku, z lipca na jesień, a nawet pan redaktor wspomniał, może pod koniec roku. Co do rozpoczynanych budów przez indywidualne osoby, myślę, że warto również wspomnieć o tym, że również program P K dwa, prawda, on był skierowany do osób budujących domy jednorodzinne, więc tutaj ten kolejny program najprawdopodobniej też będzie im po części dedykowany, też część osób będzie chciała z niego skorzystać, więc tutaj te wyniki, prawda, no, te osoby, ta grupa osób też również może czekać na, na nowy program mieszkaniowy, na to wsparcie w postaci nowego, nowego subsydium.
Mhm. Wiele wątków tu zostało poruszonych. To zacznę od, od tego, że rynek rozpatrujemy jako całość, ale on rzeczywiście różni się, jeśli spojrzymy na aglomerację. I chciałem zapytać, co się z tą Łodzią stało, bo tam, jak piszecie w swoim raporcie, oferta jest w tej chwili, na koniec roku była najwyższa w historii tego miasta i druga po Warszawie, a przecież nie jest to, Łódź nie jest w topie tego top sześć, tylko na dole przed Poznaniem. No i pytanie, co tam się stało? Czy to jest zdrowy rynek? Dlaczego tam deweloperzy mogą budować dużo, a w innych aglomeracjach nie? Rozumiem, że to nie są drugie Chiny, gdzie stawiane są bloki, a nieważne już, czy ktoś kupi te mieszkania, czy nie.
No, sprzedaż wyglądała całkiem nieźle, w, w, jeżeli chodzi o cały wynik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Natomiast faktycznie trochę bardziej martwi nas ten poziom oferty, który był na koniec grudnia. Tak na dobrą sprawę w styczniu my również obserwujemy na rynku łódzkim nowe, powiedziałabym dość rekordowe wprowadzenia. Na koniec grudnia ta oferta była na poziomie sześć tysięcy siedemset jednostek. Nowych kilka, kilkaset mieszkań już zostało wprowadzonych w styczniu, więc ta oferta zapewne już teraz jest powyżej siedmiu tysięcy mieszkań i jest to faktycznie drugi co do wielkości rynek pod względem oferty standardowej. On był gdzieś na samym dole tego, tego rankingu. Taki teoretyczny poziom równowagi jest zachowany, to znaczy my go mierzymy za pomocą oczywiście tego wskaźnika wyprzedaży oferty, między innymi za pomocą tego wskaźnika. I tutaj ten wynik na koniec grudnia w przypadku Łodzi był na poziomie powiedzmy pięciu kwartałów, tak? Więc na tym górnym, na tej górnej granicy limitu równowagi, ale należy również brać pod uwagę fakt, że po pierwsze obserwujemy już nowe wprowadzenia w styczniu i na początku lutego, czyli oferta, pomimo tego, że jest rekordowa, ona nam dalej rośnie na rynku łódzkim.
Sprzedaż najprawdopodobniej w pierwszym kwartale powinna nieco spowolnić. Może jeszcze tego nie widać, nie widać w styczniu, no ale to jest taki rynek również, gdzie ten wpływ programu subsydiowanego również, również był, więc ta część osób, prawda, ci nabywcy pierwszych, pierwszych mieszkań w przypadku również tego rynku, no oni wstrzymają się z decyzjami, więc, więc te wyniki powinny być nieco słabsze. No i tutaj przez to ten rynek nas nieco niepokoi. Natomiast absolutnie są na drugim biegunie, jeżeli chodzi o po pierwsze zapas pozwoleń, który obserwujemy na tym rynku. Tutaj deweloperzy mają w zanadrzu, prawda, inwestycje, które są w stanie dość szybko i w, w miarę elastycznie zareagować na ewentualnie rosnący popyt. Ten zapas jest naprawdę dość spory, bo taka dwuletnia dobra produkcja. No i tutaj zupełnie inaczej również te administracyjne procesy do tej pory wyglądało, wyglądały. Miasto było dużo bardziej otwarte na to, żeby współpracować z podmiotami, które realizują inwestycje, czyli z firmami deweloperskimi. Nie było również tak dużego problemu, jak to obserwujemy w Warszawie, czy w Krakowie, czy we Wrocławiu z dostępnością gruntów, prawda? A po stronie popytowej te dobre wyniki sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym trzecim również były częściowo z uwagi na program oczywiście wsparcia osób poszukujących pierwsze mieszkanie, ale też część nabywców inwestycyjnych na pewno szła w stronę Łodzi. Po pierwsze z uwagi na brak oferty na pozostałych rynkach, tam gdzie nie można było kupić mieszkania, no, część tych nabywców kierowała się właśnie w stronę, w stronę Łodzi. Po drugie, pamiętajcie, drodzy Państwo, że cały czas średnia cena mieszkań na rynku łódzkim no, była gdzieś na granicy poniżej dziesięciu tysięcy złotych za metr kwadratowy. Dopiero przekroczyła te dziesięć tysięcy dwieście na koniec minionego roku, więc jak patrzymy sobie ten, na ten ranking taki cenowy średnich cen mieszkań dostępnych na danych rynkach, no to Łódź tutaj cały czas w tym rankingu jest rynkiem najtańszym. Później ta przewaga, ten, ten kolejny rynek, Poznań, tutaj już jest zdecydowanie powyżej tej ceny dwunastu tysięcy złotych za metr kwadratowy, więc różnica jest dość, dość wyraźna. To również przyciągało na ten rynek część, część nabywców.
To ulubione pytanie o ceny padnie za chwilę, ale najpierw chciałem jeszcze wrócić do tego, co Pani powiedziała wcześniej, pytana o podaż.
Powiedziała Pani, że jak, jak, jak będą spadki sprzedaży mieszkań, no to deweloperzy będą mniej skłonni do wprowadzania nowych inwestycji. Chciałbym się dowiedzieć, jak się zapowiada ten pierwszy kwartał pod względem sprzedaży. J L L pokazuje swoje raporty właśnie w ujęciu nie miesięcznym, tylko kwartalnym. I chciałem się też dowiedzieć, czy w tych wynikach za pierwszy kwartał będzie wpływ bezpiecznego kredytu, bo z tego co pamiętam, za sprzedaż uznajecie umowy rezerwacyjne, więc można założyć, że ten bezpieczny kredyt się zrealizował już w wynikach za czwarty kwartał i pierwszy kwartał, bo wiadomo, że część banków jeszcze rozpatruje wnioski kredytowe i w tym kwartale, w tych miesiącach będą one zawierane. Czy to będzie uwzględnione w wynikach, czy nie? I jak one się generalnie zapowiadają?
Dokładnie tak jak pan redaktor wspomniał, my również jako sprzedaż liczymy płatne rezerwacje. I najprawdopodobniej część firm, która również rynek monitoruje, może zobaczyć taki efekt trochę tego cienia kredytu B K dwa, tak? Jeżeli ktoś nie bierze do tej sprzedaży również tych rezerwacji, które były w jakiś sposób, prawda, te umowy rezerwacyjne podpisywane w, w końcówce roku, to jeszcze w styczniu zobaczymy dobre, dobre wyniki. No my spodziewamy się, że ten pierwszy kwartał powinien być nieco słabszy, no bo ta grupa po prostu osób, która chce kupić mieszkanie po raz pierwszy, ona de facto nie ma wyboru, ona musi czekać na, na ten kolejny nowy program, bo każde subsydium, prawda, jest dla tej grupy na pewno, na pewno dość dużym wsparciem. Dla oczywiście tych pozostałych grup nabywców tutaj za wiele się nie zmienia, to znaczy ta grupa kolejna, bardzo istotna dla tego rynku, czyli osoby, które poszukują kolejnych mieszkań, poprawiając swój standard, prawda, zmieniając mieszkania na, na nieco większe, jeżeli chodzi o powierzchnię, no oni mają albo opcję gotówka, prawda, albo opcję kupić na, za kredyt, ale na rynkowych zasadach. I jakby te rynkowe warunki, one za wiele się nie zmieniły w stosunku do poprzednich kilku miesięcy. Tutaj ta najbardziej taka widoczna poprawa nastąpiła w zeszłym roku na przełomie lutego, marca, kiedy poprawiła nam się zdolność nabywcza, zdolność kredytowa z uwagi na obniżenie buforu. Tak? Na ten moment już od września, października mamy nieco, nieco niższe stopy, ale ten kredyt nadal jest, jest drogi, więc no, tutaj ta grupa będzie, powiedzmy, taka najbardziej, najbardziej stabilna. Ta grupa, która czeka na kolejny program, wstrzyma się z zakupami, więc te, te wyniki po prostu nawet przez to powinny być nieco, nieco słabsze. Natomiast oczywiście ta grupa, która jest związana bardziej z zakupami inwestycyjnymi, no tutaj w zależności, prawda, od rynku te decyzje będą, będą podejmowane w zależności od większej bądź mniejszej skłonności do ryzyka i wiary w dalszy silny ewentualnie wzrost, wzrost cen. To też należy brać, brać pod uwagę. Tak, ale my faktycznie patrząc w naszej metodologii na to, ten cień tego B K dwa nie powinien już w tych naszych wynikach być widoczny po pierwszym, po pierwszym kwartale.
Padło stwierdzenie o wierze we wzrost cen, to zapytam na koniec oczywiście o to, co będzie grało pierwsze skrzypce, jeśli chodzi o kształtowanie cen w tej chwili. Od paru miesięcy część komentujących tęsknie patrzy na to, co się dzieje w Niemczech, gdzie mieszkania tanieją i wszyscy się zastanawiają, no kiedy u nas bańka pęknie.
No tak, tylko rynek niemiecki jest zupełnie innym rynkiem i tam oczywiście w tym dwudziestym trzecim mieliśmy, mieliśmy wyraźnie ograniczony popyt. Przede wszystkim dla nabywców niemieckich ten wyraźny, bardzo wyraźny, szybki wzrost kosztów nowych kredytów mieszkaniowych był w pewien sposób nie do zaakceptowania po takim bardzo, bardzo długim przecież okresie no, taniego kredytu, tak, no nisko oprocentowanego kredytu. Nie mieli też interwencji w żaden sposób państwa. My mieliśmy jednak program, który te zakupy wspierał zarówno na rynku pierwotnym, jak i wtórnym, jak i budowy domów jednorodzinnych, bo pamiętajmy, że ten program B K dwa był tak, prawda, dość kompleksowo tutaj takim wsparciem na, na część tych, na część tego naszego sektora rynku mieszkaniowego. No i przede wszystkim zachodni sąsiad, dość słaba koniunktura gospodarcza, tylko to o tych spadkach cen nie mówi się w kontekście takiego podziału, czy my mówimy o rynku pierwotnym, czy jednak o używanym metrażu, o rynku wtórnym, który, na który tutaj wpływ ma, powinna mieć dość taka kwestia silna polityki klimatycznej, tak? Czyli taka presja ze strony naszego sąsiada, żeby być liderem pod względem ograniczania tej energochłonności budynków i tutaj to może mieć dość duże znaczenie. Natomiast my tutaj na rynku polskim borykamy się z nieco innymi problemami. Oczywiście kredyt bardzo wyraźnie nam wzrósł, koszt tego kredytu, ale mieliśmy ten program wspierający nabywców pierwszych mieszkań i tak jak wiemy, te wyniki, prawda, my mówimy o prawie siedemdziesięciu tysiącach podpisanych umów w dwa tysiące dwudziestym trzecim, w sumie to tylko w drugiej połowie, więc to był silny, silny bodziec do tego, żeby te wyniki były zdecydowanie lepsze. No i na rynkach, na których mieliśmy problem z tą równowagą popytowo-podażową, to była kluczowa kwestia w zakresie wzrostów cen, które obserwowaliśmy w dwudziestym trzecim roku. Wzrosty, które były na poziomie między kilkanaście do nawet dwudziestu procent na rynku warszawskim chociażby czy, czy trójmiejskim. No i tutaj kilka czynników, prawda? Mieliśmy ten zastrzyk w postaci subsydium, który również motywował też pozostałe grupy do tego, żeby szybciej podejmować decyzje, bo rosły nam wyraźnie, wyraźnie ceny z uwagi również na brak oferty. Podaż nie jest w stanie, nie była w stanie zareagować tak elastycznie i tak szybko na rosnący popyt, więc zabrakło po stronie podaży tego szybszego tempa wprowadzania nowych inwestycji. To spowodowało, że te ceny wyraźnie wzrosły nam na części, na części z rynków. I to, co warto podkreślić, myślę, że ten wzrost był też w dużej części widoczny właśnie w tym segmencie popularnym, kiedy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku tu mieliśmy wyraźniejsze tak spowolnienie tego, tego wzrostu, to dwudziesty trzeci tutaj ta nierównowaga, prawda, brak tej oferty versus, versus dość duży popyt w tym segmencie spowodował, że, że te ceny, że ta presja na wzrost cen była dość duża. Natomiast w bieżącym roku jednym z takich elementów, który raczej nie powinien wpływać na, na, na wzrost cen, powinna być spodziewana stabilizacja w zakresie cen materiałów budowlanych czy, czy kwestii wyko- kosztów wykonawstwa. Tu raczej powinny, powinien być, powinna być pewna stabilizacja. Oczywiście biorąc pod uwagę nowy program mieszkaniowy, to może oznaczać wzrost popytu w drugiej połowie roku, ale jak próbujemy porównać sobie te założenia, prawda, z draftu, który, który znamy powiedzmy od początku stycznia, to na pewno ten wpływ będzie dużo bardziej ograniczony w porównaniu do tego wcześniejszego programu Bezpiecznego Kredytu dwuprocentowego, który nie miał limitów praktycznie, jeżeli chodzi o, o wnioski, prawda, i o te umowy, więc ten wpływ był, był, był bardzo wyraźny. Dość duży już też, też ten wpływ był zaobserwowany, jeżeli, jeżeli chodzi o wzrost cen w tym trzecim, czwartym kwartale, ten przeskok, prawda, był, był dość wyraźny, ale też nie spowodowany tylko tym programem, ale kwestią i wcześniejszych, prawda, zakupów ziemi dość drogich i finansowania przecież deweloperów. No tutaj te elementy nie ulegną, prawda, większej, większej zmianie, więc ta presja na to, żeby no, te ceny szły Na pewno gdzieś tam powyżej, powyżej inflacji będzie na rynkach, w których problem braku oferty nadal występuje i on będzie widoczny w dwudziestym czwartym roku, no ta presja na wzrost cen powinna być nieco, nieco większa i to, to należy brać pod uwagę.
Mhm. Czyli Warszawa, Wrocław, Trójmiasto, Warszawa, Kraków, Trójmiasto? Tam jest ta presja największa?
Tak, ale powiem jeszcze o jednej rzeczy w zakresie wzrostu cen. Tu również istotnym elementem jest struktura naszej oferty. Czyli jeżeli myślimy o tym, że będziemy mieli program wspierający nabywców pierwszych mieszkań, to deweloperzy powinni być bardziej skoncentrowani na tych nabywcach kredytowych, więc na produkcję z segmentu bardziej popularnego. To już wydarzyło się na przykład na rynku krakowskim w czwartym kwartale. Przy bardzo niskiej ofercie na poziomie czterech tysięcy niecałych jednostek na koniec trzeciego kwartału, w końcówce roku deweloperzy wprowadzili mieszkania praktycznie z tego segmentu głównie popularnego. I to spowodowało, że ten wzrost cen nie był tak wysoki, tylko poniżej dwóch procent kwartał do kwartału. Więc to, jaki produkt deweloperzy będą wprowadzali do oferty, przy bardzo niskiej tej ofercie będzie miało bardzo duży wpływ, prawda? Więc my możemy zobaczyć na tych średnich cenach niekoniecznie tak duże wzrosty, bo ta struktura oferty nam się wyraźnie zmieni, więc od tego też silnie będzie zależało to, jak nam się będą kształtowały średnie ceny dla, dla całego rynku, prawda? Dla, e, dla miasta. Im bardziej deweloperzy będą skoncentrowani na tych nabywcach kredytowych, na nabywcach pierwszych mieszkań, tym więcej zobaczymy tych jednak projektów segmentu popularnego, więc ten, ten wzrost cen nie powinien być, być aż tak, aż tak wyraźny.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za informację. W naszym studiu Aleksandra Gawrońska z J L L.
Dziękuję serdecznie Państwu.